Cześć, witam wszystkich w moim kolejnym takim szybkim filmiku prezentacyjnym. Dobra, dzisiaj będzie o gotowaniu, bo tutaj cały czas mam jakiś ten rozwój w tym moim garażu domku i z racji tego, że mam prąd, ale nawet nie chodzi o to, że prąd, no ja czasami tutaj sobie coś tam jem, gotuję i przez to, że mam prąd, to wymyśliłem sobie, że zakupię kuchenkę, chociaż nie do końca zawsze byłem taki zdecydowany, czy to będzie kuchenka elektryczna, czy jakaś. Bo myślałem o różnych tutaj opcjach, ale stwierdziłem, że jak mam prąd, to najprostszym, najtańszym, że tak powiem, nośnikiem <laughs> energii będzie prąd. Bo myślałem tu o gazie, jakichś piecykach, ale to raz, że to zajmuje miejsce, raz, że gaz wybucha, to <laughs> czy wybucha, to nawet nie chodzi o to, ale musiałbym kupić urządzenia, ładować to. No prąd już mam i tak naprawdę wymyśliłem, że najtańszą metodą na jakieś tam gotowanie i też u mnie tutaj takim priorytetem jest, żeby te rzeczy zajmowały jak najmniej miejsca, więc wymyśliłem sobie kuchenkę elektryczną indukcyjną. Mam taką w domu, sprawdza się to i stwierdziłem, że taka będzie. Dobra, już pokazuję. Aha, jeszcze filmik będzie miał drugą część, to nie musicie oglądać, to pokażę Wam różne fajne rzeczy, które dostałem, zakupiłem, czy dostałem, w sumie to dostałem, które tutaj będą montowane, które bardzo mi się przydadzą. Fajne rzeczy. Dobra. Jest coś takiego, to się nazywa Esperanza <laughs> Induction Hot Plates, płyta indukcyjna, kuchenka indukcyjna. Dobra, tak wygląda pudełko. Ja już to, żeby nie było, że to odpakowuję, to Wam to pokażę. Nawet już gotowałem na tym. Jest to, nawet wyczyściłem to, bo było to poplamione z jakiegoś tam jedzenia. Tak to wygląda. To nie będzie żaden test. Chociaż nie, ugotujemy wodę. Dlaczego kupiłem taką kuchenkę? Bo tak, to jest kuchenka przenośna, turystyczna. Można ją wziąć do samochodu na wakacje gdzieś, na przykład jak ktoś <laughs> wynajmie jakiś pensjonat <laughs> i nie wolno gotować, to może sobie taką kuchenkę przemycić i coś gotować. To nie chodzi o to, żeby tam robić jakieś obiady, ale wiecie, czasami jakaś woda czy coś, ale przeważnie nie ma problemu, bo często są kuchnie, często są jakieś tam mikrofalówki. Ale mi się zdarzyło raz, kiedyś dawno temu, że tak przydałaby się taka kuchenka Żeby tam chociaż jakąś wodę zagotować, bo nawet nie chodzi to chyba, może była kuchnia, tylko że my byliśmy na trzecim piętrze, kuchnia była gdzieś tam na samym dole w piwnicy i nie zawsze się chciało. Ale oczywiście no, chyba tak nie można robić, tak, żeby tam sobie gotować w pokoju. No chyba że są pokoje z aneksem kuchennym. Byłem też w takim. Dobra. Nieważne. Kuchenka kosztowała 100 zł. Właściwie 99 zł na Allegro. W tym takim portalu, gdzie tam oszukują ludzi. <laughs> Albo tych sprzedawców bardziej, <laughs> bo ich tam, że tak powiem, nie wiem, słyszałem, że tam te prowizje ich to tam biorą. No ale dobra, kupiłem tam. Zaraz. A myślałem, że już jest pęknięte, a nie, to jest coś się przylepiło. Dobra. Trzymam to w rękach. Nie jest to ciężkie. Tu jest plastik, jest tu wentylator. Tu jest jednolita płyta. Od razu Wam powiem właśnie, że była jeszcze tańsza kuchenka, chyba za 7 dych, ale ona miała tutaj już taki skos i tu miała panel z guzikami takimi, które wiem, że za jakiś czas by odkleiły się albo by się popsuły. Takie rozwiązanie jest całkiem spoko. Od razu Wam powiem, jaka jest największa wada tej kuchenki, bo taka wada, nie wada. Ona jest po prostu bardzo głośna. Jak gotuję, to włącza się ten wentylator. Na szczęście tutaj jak jest chłodno, to nawet jak ona się wyłączy, to on chwilę chodzi, ale jak jest chłodno, to się szybko tam wychładza ta kuchenka, ale to jest wada tego, że jakbyście chcieli być tam troszeczkę tam w ciszy gotować, no to tak średnio. To właśnie jest jedna wada. Druga rzecz to takie trochę dziwne może sterowanie, ale tak już powiem Wam, że ogólnie no ja chciałem kupić jak najtańszą kuchenkę, w miarę jak najlepszą i parę razy tu coś gotowałem, wodę na herbatę i jakieś podgrzewałem jedzenie, sprawdza się. Choć zaraz Wam pokażę, że ona trochę dziwnie działa. Dobra, to tak. Tutaj nic więcej nie ma do powiedzenia. Oczywiście to jest, zaraz, to jest produkt wyprodukowany w Chinach. No. Nie jest to najgorsze. Aha, powiem Wam jeszcze, jaka jest fajna zaleta tej płyty, że ona nie jest jak gdyby jakoś tak, że tylko stoi. Ona ma tutaj fajny taki rand dookoła. Ja kiedyś sobie zrobię tak, że jak tu będę robił jakieś takie miejsce do gotowania, to ja po prostu sobie to wpuszczę w blat i ona będzie tak jakby do zabudowy. Czyli to jest na plus. I wtedy właściwie nawet to, że ona jest tam trochę głośna, to ona już nie będzie taka głośna, bo to tam się wytłumi troszeczkę. Będzie zabudowana. I to jest na plus. Kabelek taki.
Taki se jakiś. Spokojnie to pociągnie na instalacji półtorej, bo ona tam ma maks chyba 2000 W, ale gdzieś widziałem w internecie, że chyba nawet pobiera trochę mniej niż 2000 W. Tak mi się wydaje. No dobra, okej. Dobrze, mamy kuchenkę. Jeszcze pokażę Wam. Jest taka instrukcja, zapomniałem powiedzieć, i tu jest język polski. Dobrze. Jak włącza się ją do napięcia, znaczy kablem na przykład do gniazdka, to ona tak piknie i tak miga. Bo zobaczcie, mam w ogóle rękawiczki i nawet działa w rękawiczkach. Włączamy ją tutaj, wyświetla się on. Od razu powiem, tu jest timer, który działa dopiero jak jest garnek. I tu jest fajna funkcja. Znaczy, <laughs> zobaczcie, to mi pokazuje po prostu, ile jest napięcie w sieci. Nie wiem, czy to dobrze działa. Musiałbym to sprawdzić, bo mam nawet miernik. A to pokazuje teoretycznie moc, jak się gotuje. Ale to chyba, wiecie, to chyba nie jest na zasadzie pomiaru, tylko to tam chyba tak jest zrobione, że jak się tam włącza, to on pokazuje coś tam. Tak mi się wydaje, bo to tak dziwnie to działa. Dobra. Postawimy garnek. Wlałem tutaj litr wody, musicie mi uwierzyć na słowo. I może tak zrobimy, że, bo to zawsze ludzi interesuje, tylko ja sobie tutaj w telefonie przełączę na jakiś stoper. Na jakiś stoper. Mam stoper, mam. Dobra, może to nawet będzie widać. A, to damy ten stoper tutaj. Nie wiem, może tutaj światło nie jest... A, bo spaliła mi się jedna lampa i tak troszeczkę. Dobra. Robimy tak. Tu jest funkcja gotowanie, tu jest niby smażenie, to jest... Nie wiem, zapomniałem. Stew. Heat up to jest takie podgrzewanie. To też chyba jest jakieś podgrzewanie. Ale boil to jest ogólnie takie gotowanie. Ale to tak naprawdę, wiecie, troszeczkę nie ma znaczenia te funkcje, bo tak. Musimy jeszcze raz włączyć. I teraz jest gotowanie. A, to dobra. Włączę na maksa i zobaczymy, ile będzie się gotować woda. A ja w tym czasie tutaj coś powiem jeszcze. No to jest plus minus, to się zwiększa moc, ale na razie tego nie będę ruszać. A, zobaczcie, 233 V No i tu macie, nie wiem, co to pokazuje. 0,1. Aha, to jest chyba, że 1/10 kilowata, tak? To by się zgadzało? Nie, no coś tutaj. Dobra. Ta funkcja to taka jest zagadka dla mnie troszeczkę, ale powiedzmy, że jakieś coś tu pokazuje. Czyli możecie sobie sprawdzać napięcie w sieci. <laughs> Chyba. <laughs> Dobra. Już minuta minęła. A, bo tutaj to jest maksymalna moc. I garnek jest nowy. Nówka kupiony na wagę w jakiejś tam promocji. Przykryłem przykrywką, bo wiem, że ludzie się czepiają, jak ktoś robi testy i gotuje, że bez przykrywki. Nie wiem, wydaje mi się, że ostatnio to na szybciej gotowała. Pomimo tego, że był chyba... Aha! Dobra, już wiem. Ja kupiłem sobie jeszcze taki kubek. To od razu wam powiem, bo wymyśliłem sobie tak, że nie będę kupować tutaj na działkę czajnika elektrycznego, tylko kupiłem sobie chyba za dwie dyszki w Pepco taki kubek i to się sprawdza. I to nawet nie chodzi o te pieniądze tam zaoszczędzone, tylko czajnik to znowu jest kolejne urządzenie, kolejne gniazdko, trzeba to gdzieś trzymać, a taki kubeczek to mogę do różnych rzeczy wykorzystać. No i powiem wam, że słabo. Ale już tam się coś... Aha, tu jest zimno, tu jest niecałe 8 stopni. To też może mieć tutaj wpływ na to gotowanie i pewnie ma duży. Taki garnek oddaje ciepło. Czajnik na pewno szybciej zagotuje, ale ja jakoś nie lubię tych plastikowych czajników, kurczę. Nie wiem. Mam taki czajnik w domu i nie lubię. No to litr wody. Ojej, coś tu jest nie tak. 235 V. Niby skacze napięcie. 0,6. Ale czego 0,6? No. Trzeba by to było pomierzyć, wiecie, tak profesjonalnie, no. Nie wiem, dlaczego tu producent zrobił taką funkcję, czy ten układ miał tak przygotowany, czy coś, że to było na gotowe. Nie wiem, o co chodzi, no ale jest. <laughs> Śmieszne. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. No słuchajcie, gadam sobie tutaj i to tak już gadam trochę na siłę, a wiem, że wy tego nie lubicie. Dobra, spróbuję przełączyć na... A, tu jest funkcja smażenia i to wtedy pokazuje w stopniach. Tu jest stew, tu jest, no Jezus, no to jest też podgrzewanie. A, tu jest podgrzewanie. Dobra, to będzie trochę zakłamane, ale Dobra, luknę. No już zaczyna się gotować. Dobra. Nie wiem, czy to jest... Ale coś mi tu się nie podoba, bo jakoś długo się gotuje to. Przypuszczam, że moja domowa kuchenka w domu, tylko że ja taką, wiecie, mam taką fajną, to no to ona szybciej gotuje. Przypuszczam, że ona po prostu tutaj z tą mocą coś jest nie tak. A może z tym garnkiem. Dobra. Okej. Zaczęła się gotować 4 minuty 23. To tak, to teraz wam jeszcze tu pokażę. Jak włączę. To może będzie widać tak. Zobaczcie. Na tym podgrzewaniu ona nie działa tak ciągle, że podgrzewa, tylko ona, nie wiem czy to słychać, co jakiś czas po prostu grzeje i się wyłącza, grzeje i się wyłącza. Szczególnie to... A, teraz nie mogę zmienić w ogóle. Może dlatego, że mam rękawiczkę. Tak, coś... Wcześniej działała, teraz nie działa. A. Bo na przykład tu można zjechać do 200. Czyli to jest to samo co tutaj. Tu tak samo można. Widzicie, praktycznie nie wiem, czym to się różni to od tego, bo tak samo. To jest o tyle lepsze, że możecie sobie ustawić temperaturę. Ale czy ta temperatura jest taka... Dobra, 100 stopni, czyli to się zgadza. O, czyli zobaczcie, na 1600 ten. No dobra. Tutaj większej filozofii już wam nie pokażę, bo... A nie, jedną rzecz jeszcze. Dobra, włączymy gotowanie. No i tutaj macie timer, nie? I ona się po prostu wyłączy po jakimś tam czasie.
No. Dobra, nie będziemy czekać. Uwierzcie mi na słowo, wyłącza się, bo to już to testowałem. Dobra. No i to jest kuchenka Esperanza. Tu macie napisane, żeby nie dotykać, ale ja dotknę. No, jest gorąco, ale daje radę. Dobra, teraz wam pokażę. Tutaj jest takie białe coś, nie widać to, ale to są takie szafy z Ikei. Dobra, pokażę się na tle tych szaf. Tak powiem tylko dwa słowa, że to są rzeczy, które dostałem, a to jest tak, że mój bracik ma firmę taką, no zajmuje się smart domami, taka poważna, nowoczesne technologie, ale tak czy siak, on tam ma biuro, w tym biurze coś tam dzielili te biuro, jakieś remonty i po prostu mam trzy, właściwie cztery takie szafki. One są bez półek, ale półki to ja sobie zorganizuję. Nie wiem, co on tam miał, bo nawet nie miałem <laughs> czasu się pytać, bo była szybka akcja, po prostu to już leciało do kontenera. I był telefon, bierzesz to? Biorę. <laughs> Przyjechałem moim Passatem i włożyłem cztery, wiecie, do Passata się mieści wszystko. Ja sobie tam gdzieś powieszę te szafki chyba. A tak naprawdę ja bardzo potrzebuję, bo zobaczcie, tutaj mam straszny bałagan i muszę znaczy, bałagan, wiecie, to wszystko to już mi się takie zrobiło tutaj złomowisko, bo tak naprawdę to większość tych rzeczy to są takie śmieci, które szkoda mi wyrzucić i ja będę w ogóle budował jakiś mały domek na takie rzeczy, na takie graty, które wiecie, to jest tak, że nawet jakby mi je ukradli, to nic się nie stanie, bo to tam, no bardziej chodzi to, wiecie, jakieś deski, nie deski, kawałki, jakieś tam, o, jakieś resztki płyt, coś tam. Dobra. Tutaj <laughs> mówię do Marcina, daj tam z parę kabli, nie, bo widzę, że ma taki ten, nie? No to bierz tam tego. A ja tak mówię, a mogę wziąć to całe? A bierz. To też miało lecieć do kontenera. Zobaczcie. Co tu jest? Jakieś nówka sztuka rezystory z jakimś konektorem. Do czegoś tam. Jakieś, o, doświetlówek końcówki, czy tam gniazda. Jakaś przejściówka telefoniczna. To nie wiem, coś było <laughs> już wyrwane. Ale na przykład zobaczcie. Patrzcie, jaki fajny nówka sztuka, nieużywany kabel. Zarobiony z końcówkami. I to taki solidny, czyli to jest chyba 2,5 nawet, tak mi się wydaje, żyła. W środku jakieś kable. Nawet takie coś. Zobaczcie, nawet takie coś. Taki peszel przyda mi się. Tu jest jakiś kabel.
Jak widziałem gdzieś taki kabel, który, nie wiem, nawet do akumulatora by mi się coś, no, to chyba był ten. Zaraz wam to pokażę. No dobra, ale tak. Taki to jest chyba też 2,5, a może na czwórka przekrój żyły. Jakieś kable głośnikowe. Dobra. Ogólnie rzeczy, które nawet jakby to pozbierać, to pewnie tam z kilogram miedzi by było. Ale najbardziej jestem zadowolony z tego i tam z tych rezystorów i zobaczę, nawet nie wiem, co tam jest. Taki, wiecie, jak są takie kanały, co tam ludzie kupują z Amazona jakieś takie paczki i w środku nie wiadomo, co tam jest. Dobra. Okej, a teraz wam jeszcze pokażę tak szybko, ale nie będę mówił za dużo. Rzeczy, które mam. Kabel akurat jest mój. Znaczy mój, taki, który ja go kupiłem. I tak. Jeszcze jakieś kable tam zostałem, to wrzucam to od razu. Tu mam taki kabel dziwny z wtyczką nawet zarobiony. Chyba półtorówka albo 2,5 kwadrat. Taki instalacyjny. Zobaczcie. Takie coś. To jest czujnik dymu i tlenku węgla. Chyba nawet. Muszę to sprawdzić, że w ogóle działa. I to taki jest dobry, bo to jest renomowanej firmy. Dobra, odkładamy. <laughs> Zobaczcie. To jest fajne. To się montuje jako w puszkach po gniazdkach. A to jest po prostu chyba cyfrowy, no może nie cyfrowy, może nie, ale to jest radio. To jest normalnie radio, które tu ma głośnik, ale to ma w sobie wzmacniacz, można dwa głośniki podłączyć i to działa. I ja to tutaj sobie zamontuję gdzieś w garażu. Takie sprytne. Nie. Tu mam też, ja to sobie otworzyłem, bo chciałem sprawdzić, jak się podłącza. To jest regulator temperatury, który też wykorzystam, bo mam taki tutaj pomysł jeden, ale nie powiem wam, jaki to jest pomysł, to będę na to na pewno nagram film o tym. Jeszcze tam <laughs> nie chciał mi dać tych puszek, ale tam wyszarpały, bo on też tam puszki to potrzebował chyba do czegoś. Dobra, odłożę to tutaj. Jeszcze jakieś kable nie ma. Ale dobra. Ale najlepsze jest to, tu mam jeszcze jeden kabel sieciowy i na koniec wam pokażę Coś. Pokażę wam coś, co dostałem trochę tak przez przypadek. Tada. Bo tak, ja wspominałem wam, że miałem kupować farelkę i z Marcinem gadałem, że jadę do sklepu po farelkę, on mówi, nie, nie, nie jedź, dam ci farelkę. A kiedyś mówiłem mu, że jak tam już będę miał prąd albo coś, to kupię sobie kamerę. A on, poczekaj, czekaj, ja gdzieś tam mam jakąś starą kamerę, bo on montował kiedyś tej firmy. To jest dobra firma. Od razu wam powiem, chyba 2 dni walczyłem, żeby ją uruchomić, bo tam było jakieś konto. Marcin tam nie pamiętał haseł czegoś i nie miał czasu mi tam pomagać, bo zarobiony i... Ale pochwalę się, uruchomiłem ją w domu z przygodami, ale to nawet nie wina kamery, tylko ja tam coś mam z routerem chyba nie tak i ten. Ale na razie działa, nie wiem, pewnie tutaj na nowo będę musiał ją uruchamiać i pewnie zajmie mi to tydzień. <laughs> Ale będę ją montował. Będę ją montował, bo wiecie, trzeba tutaj bezpieczeństwo dbać. No to jest bezpieczeństwo. Żeby tu ludzie nie łazili i tyle, no. Dobra, aha, do tego mam zasilacz, który właśnie, bo nie miałem zasilacza, ale znalazłem w domu, nawet o, spadł mi chyba gdzieś i pękł. 12 V. Aha, jeszcze o tej kamerze to kamera ma chyba 4 megapikseli, ale ona nie ma funkcji silnika, nie? Czyli trzeba ją tam ustawić ręcznie ale ona zbiera tam na szeroko, to spoko. Jest do sieci, tu jest zasilanie, a tu są jakieś dodatkowe wyjścia do jakichś alarmów czy tam czegoś. Bo ona wykrywa ruch i jak się ruch pojawi, to pewnie może uruchomić alarm. Dobra, to by było tyle w rękawiczkach gumowych.